Ścieżka trzecia. Roger. Rozdział pierwszy. Wysoka cena ważnych odkryć. Autor Tomasz Krzysztof K. Czyta autor. Siedział skulony pod ścianą kosmicznego transportera. Wstrząs, wybuch rzuciło nim o ścianę. Chyba uderzył o nią głową. Pomimo że miał ubrany hełm, na chwilę stracił świadomość. Następnie przez moment osłaniał rękami szybę hełmu, ale po chwili już tylko siedział. Przestrzeń wokół niego cięły setki odłamków, mniejszych i większych fragmentów konstrukcji lądownika. Patrzył na ten pejzaż. Miał wrażenie, że świat zwolnił. Zwolnił tak nierealistycznie. Widział przez bulaj, jak na orbicie obrywają pozostałe okręty wchodzące w skład zespołu uderzeniowego. Z jednej strony był kompletnie przerażony, z drugiej zupełnie spokojny. Przed jego oczami przelatywał wściekły śnieg odłamków ich własnego pojazdu. Wiedział, że jeśli pilot, gruby Mike, nie zejdzie szybko z orbity, szczotki innych okrętów rozsiekają ich na kawałki. Przemógł się i spojrzał przez ramię w tą część lądownika, gdzie jeszcze przed chwilą znajdował się przedział desantowy. Wybuch zerwał całą podłogę i część ścian. Wszyscy znajdujący się w przedziale, cała drużyna, wypadli razem z fotelami. Przez miejsce, w którym znajdowała się podłoga, widać było rozpościerającą się poniżej planetę. Poniżej, w przestrzeni, znajdowało się kilka okrętów wojennych. Nagle pomiędzy nimi pojawiła się jakby galaretowata wielka bryła, prawie transparentna. Wystrzeliły z niej promienie ku okrętom. Zanim okręty zdążyły odpowiedzieć, obiekt rozpłynął się w przestrzeni. Na dodatek na jego oczach powierzchnia planety z zielonej stawała się coraz bardziej piaskowo-ruda. Chciał się na tym skupić, ale w tym momencie oberwał czymś w ramię. W uszach zawył alarm kombinezonu informujący o utracie ciśnienia. Sprawną ręką wydobył spray i pianą pokrył otwór, przez który uchodziło powietrze. Schodzimy, schodzimy w dół, trzymajcie się czego się da! Krzyczał przez radio gruby Mike. Mike, w przedziale desantowym wybuch zerwał podłogę. Musisz wejść łagodnie w atmosferę, krzyczał do pilota. Jebać podłogę! Silniki mamy sprawne, damy radę!
Roger zdążył zamknąć drzwi do przedziału desantowego i w tym momencie Mike przechylił lądownik przez prawe skrzydło i puścił go w luźny korkociąg. Wirowali, pikując w kierunku planety. Siła środkowa wcisnęła Rogera w kąt pomiędzy ścianą i sufitem. Mike, ja tu nie mam się czego złapać. Daj znać, jak będziesz wyrównywać lot. Usiądę w waszej kabinie na fotelu mechanika. Mike albo miał ważniejsze rzeczy na głowie, albo już nie żył. Trudno było przewidzieć. Roger zamknął oczy i czekał. Tętno rozsadzało mu czaszkę. Po jakimś czasie, cholera wie po jakim, lądownik zaczął wychodzić z korkociągu. Roger, żyjesz tam? To chodź! Krzyczał Mike. Nie potrzebował ponownego zaproszenia. Gdy już opadł na podłogę, wstał i szybko wpadł do kabiny pilotów. Gdy siadał w miejsce mechanika, zapinając się w pasy, kątem oka widział, że wszystkie tablice wyją dziesiątkami alarmów. Obaj piloci intensywnie walczyli z materią o utrzymanie kontroli nad lądownikiem. Jestem zapięty! Krzyknął. Dobra, to schodzimy niżej, odpowiedział Mike. Mike szybkim ruchem wykonał półbeczkę i obrócił lądownik podłogą ku gwiazdom. Pewnie chciał, aby nacierające coraz gęstsze powietrze nie wpadało do przedziału desantowego, grożąc rozerwaniem lądownika. Ponownie zaczęli wirować. Roger wisiał głową w dół i czuł, że zaraz wymiotuje. Mknęli ku powierzchni. Świat wokół szalał. Usiedli na skraju jakiegoś małego miasta. Mike, zanim przyziemił, wystrzelił z lądownika zasobniki z niezbędnym wyposażeniem. Gdy tylko wylądowali, Mike rozdarł się na całe gardło. Wypierdalamy stąd! Odpinajcie się! Roger nie podejrzewał Mike'a o taką zwinność. Pilot wypadł z kabiny jako pierwszy, a następnie zbiegł po trapie na powierzchnię planety. Za nim Roger. Po sekundach dołączył drugi pilot. Roger wybiegł i przez kilkanaście sekund nie mógł się zatrzymać. Biegł trochę na oślep, bo szyba hełmu pokryła się jakimś kurzem. Po chwili zauważył, że biegnie w stronę wywróconego na bok pojazdu transportowego. Gdy był blisko, zrozumiał, że pojazd przewoził 20-30-litrowe pojemniki z wodą. Pojemniki wysypały się z wywróconego pojazdu na grunt. Podbiegł do pierwszego, kopnął z całej siły w jego ścianę. Gdy ta pękła i zaczęła się przez nią wylewać woda, bez namysłu, w sumie nie wiadomo do końca po co, podniósł pojemnik powyżej głowy i wylał na siebie jego zawartość. Zaczął lepiej widzieć. Odrzucił pojemnik i popatrzył w kierunku lądownika.
Obaj piloci stali obok pojazdu. Ciężko dyszeli. Zdążyli już zdjąć hełmy. To, co stało się po chwili, wydarzyło się w mgnieniu oka. Nie zauważył dokładnie, skąd przyleciała, jak ją nazwał, żmijka. Wyglądało to, jakby w powietrzu leciał rozgrzany do czerwoności kawałek węgla wielkości piłeczki ping-pongowej. No może mandarynki. Za tym czerwonym czymś ciągnęła się długa na kilkanaście metrów biała smuga. Obiekt lecąc zygzakował. W pewnym momencie jakby zauważył Majka i drugiego pilota. Tamci też spostrzegli obiekt i stali, wpatrując się nieruchomo. Żmijka przyspieszyła i tak wykreśliła swoją trajektorię, że najpierw przeleciała przez Majka, a następnie przez drugiego pilota. Przeleciała przez nich na wylot. Po czym ich ubrania opadły na ziemię, jakby nic w nich nie było, to znaczy jakby na niczym się nie opierały. Żmijka zatoczyła półokrąg i z wielką szybkością skierowała się ku Rogerowi. Nie miał dokąd uciec. Zresztą poruszała się zbyt szybko. Leciała w jego kierunku i tuż przed nim wykonała unik i minęła go po jego lewej stronie. Nie poruszył się. Stał jakby zamrożony. Stał i stał. W końcu po kilku minutach pomału się obrócił. Żmijka zniknęła bez śladu. Wtedy zemdlał. Gdy wróciła świadomość, pierwsze co zarejestrował, to wściekły hałas alarmu sygnalizującego kończące się w skafandrze powietrze. Poziom tlenu był już krytycznie niski. Zerwał hełm. Chciał to zrobić dwoma rękami i wtedy przeszedł go rozdzierający ból w okolicy lewego barku. Uporał się z hełmem jedną ręką. Przypomniał sobie, że Mike wystrzelił z lądownika zasobniki. Te medyczne powinny leżeć około 100 metrów przed dziobem lądownika. Najpierw pomyślał, że pójdzie po nie, ale natychmiast przypomniał sobie śmierć obu pilotów. Następnie stwierdził, że będzie się czołgać, ale ból był nie do zniesienia. Tak więc najpierw usiadł, po chwili zaczął iść na kolanach, aby następnie jednak wstać. Rozglądał się nerwowo. Rzeczywiście zasobniki znalazł tam, gdzie powinny być. Leżały lekko zakopane w piachu. Kątem oka zarejestrował jakiś ruch. W pierwszym momencie potwornie się wystraszył. Po sekundzie zorientował się, że to prosty robot bojowy, który mieli na wyposażeniu. Przywołał go do siebie gestem ręki. Ten po chwili był już tuż obok. Roger położył się na ziemi. Wyciągnij z piachu zasobnik medyczny i otwórz go. Robot wykonał to zadanie jednym ruchem. Znajdź w zasobniku co trzeba. Chyba mam odłamek wbity pod lewym obojczykiem. Trzeba rozciąć skafander i przeprowadzić prosty zabieg.
Tak, kapitanie, odpowiedział robot. Po otwarciu skrzyni robot szybko podał mu środek znieczulający. Wygrzebał wszystko z jego rany, po czym zaszył i zdezynfekował. Następnie Roger dostał silne środki przyspieszające gojenie i przeciwzapalne. Chemia zaczęła szybko działać. Nawet nieźle się poczuł, ale wiedział, że to złudne uczucie. Gdyby mu przed chwilą derwało nogę, na tych środkach też czułby się chwilowo wspaniale. Omiótł wzrokiem horyzont. Słońce chyliło się ku zachodowi. Gdzieś w oddali dymiła jakaś wielka góra. Poza tym ani żywej duszy. Usiadł i myślał. Dlaczego obaj piloci zginęli, a ja nie? Zastanawiał się. Czy różnili się sygnaturą termiczną? Oni w termowizji wyglądali klasycznie, a on w mokrym skafandrze wyglądał nie jak człowiek? Czyżby to było aż tak proste? Nie chciało mu się wierzyć. Popatrzył w niebo, zanosił się na deszcz. To co? Lepiej w lądowniku, czy lepiej w pojeździe, który przewoził wodę? Spytał sam siebie. Gdyby lądownik miał się zapalić, to już dawno by to zrobił. Kusiło go znane miejsce, tym bardziej, że za częścią desantu znajdowało się kilka komór hibernacyjnych. Mógłby w nich się wyciągnąć i przespać. Coś go jednak przed tym wstrzymywało. Razem z robotem poszli w kierunku transportera z wodą. W oparciu o jego rozkazy robot zbudował coś na kształt iglo z pojemników. Wodne iglo jedną ścianą dotykało pojazdu. Robot przyniósł mu kilka zasobników. Ciekawiła go ta dymiąca góra na horyzoncie. Wziął w prawą rękę lornetkę. Po kilku przybliżeniach prawie usiadł na ziemi. W oparciu o kilka szczegółów, które jako się zachowały, rozpoznał ich krążownik. Wtedy przypomniał sobie tą galaretowatą bryłę na orbicie, która podeszła blisko do ich okrętów i otworzyła ogień. Aż odechciało mu się jeść. Jeśli jest jakaś technologia, która tak łatwo, w takim tempie potrafi zniszczyć nasze krążowniki, to koniec z nami. Bez namysłu, blisko ziemi, pochylony, pobiegł do lądownika. W kabinie pilotów odnalazł radiostację. Włączył ją i nastawił na odbiór na wszelkich możliwych zakresach. Wszystkiego się spodziewał, ale nie spodziewał się zupełnej ciszy. Lądownik swoim systemem nie rejestrował na orbicie żadnej jednostki. Żadnej.
Nawet sygnałów z kapsuł hibernacyjnych. Miał nadzieję, że ktoś, coś zagłusza wszystkie pasma lub po prostu padła łączność w lądowniku. Spędził w armii kilkanaście lat. Przylecieli tutaj najsilniejszym zespołem okrętów, jaki w życiu widział. Popatrzył na swój terminal. Cała bitwa rozegrała się kilka godzin temu i nie zajęła więcej niż kilkadziesiąt minut. Łatwo przyszło mu przedłużyć trend tego zjawiska, które zaszło. Tknęło go jeszcze jedno przeczucie. Wyłączył wszystkie systemy tak, aby lądownik udawał zupełnie martwy. Następnie wyszedł z pojazdu i pochylony dotarł do miejsca, gdzie na ziemi leżały skafandry pilotów. Obejrzał skafander Majka. Odnalazł wypalony otwór wlotowy i wylotowy. Zajrzał do środka. Wewnątrz znajdowała się czarna sypka sadza. Zawołał robota. Tamten podniósł kolejno skafandry, strzepnął sadzę tak, aby osiadła w nogawkach, po czym zrolował je. Roger kazał odnieść skafandry do iglo. Wieczorem głód zwyciężył. Zjadł rację żywnościową. Umył się i przebrał ze skafandra w czysty mundur. Zastanawiał się, czy pobranie broni z któregoś z zasobników ma sens, ale odpuścił. Postanowił zostawić na straży robota i pójść spać. Wiedział, że sen jest mu absolutnie konieczny w obecnej sytuacji. Następnego poranka z zadowoleniem skonstatował, że nadal żyje. Wyczołgał się z iglo i odnalazł robota w tym samym miejscu, gdzie go pozostawił. Wydał polecenie, aby zmienić opatrunek. Nowa chemia wstrzyknięta do organizmu ponownie podniosła jego samopoczucie. Góra, którą jeszcze niedawno wczoraj był krążownik, nadal dymiła na horyzoncie. Nie chciał używać dalmierza. Pomyślał chwilę i oszacował odległość na jakieś 20 kilometrów. Wykonał pomiar. Radiacja była w normie. Zastanawiał się, czy na okręcie zachowały się zapisy z całego zdarzenia. Może tuż po pojawieniu się, jak nazwał, galarety, system statku jakoś ją określił. Może coś sensory jednak zarejestrowały. To mogłoby być najcenniejsze znalezisko. Przez kilka kolejnych dni zdrowiał i walczył ze sobą. Jedna jego część uważała, że nie powinien się wychylać, może nawet zahibernować, a druga naciskała na próbę wydobycia z wraku kluczowych informacji. W końcu, gdy mniej więcej po tygodniu poczuł się już całkiem dobrze, kazał robotowi przynieść z zasobników lądownika jetpacki. Nie przyszło mu nic lepszego do głowy niż po prostu polecieć nisko i liczyć, że żmijki go nie zauważą.
Zabrali ze sobą prowiant, wodę i trochę narzędzi oraz materiałów wybuchowych niezbędnych do poruszania się w zdemolowanych wnętrzach krążownika. Już mieli startować, gdy robot ostrzegł go, że zauważył ruch na horyzoncie. Roger szybko zrzucił jetpack i wczołgał się do iglo. Kazał robotowi stanąć 50 metrów dalej i głośno podawać komunikaty. Obiekty w odległości 7 km. Dwa obiekty w odległości 6 km. Żmijki zygzakowały i szukały celów. W końcu robot podał, że są w odległości 100 metrów. Leciały na wysokości nie więcej niż 5 metrów. Na całe szczęście ich kontrast temperaturowy względem otoczenia był znaczny i robotowi łatwo było je śledzić. Ich lot był zupełnie bezgłośny. Roger zamknął oczy i myślał, że mając przy sobie broń, czułby się lepiej. W końcu żmijki, lecąc zygzakami, zaczęły się w końcu oddalać. Wraz z nimi odleciała ochota na wyprawę do krążownika. Przez blisko 2 tygodnie wraz z robotem czujnie oglądali cały perymetr. Ustawił na dachu lądownika dwie głowice optoelektroniczne i połączył je z robotem. Aby uniknąć emisji radiowej, uciekł się do archaizmu, połączył je z nim kablem. Jednak poszukiwanie żmijek nic nie przyniosło. Tym samym chęć zbadania krążownika powróciła, tym bardziej, że okręt obecnie zdecydowanie mniej dymił. Jeszcze raz skrupulatnie zaplanował całe wyposażenie. Tym razem postanowił zabrać ze sobą krótką broń. Najbardziej obawiał się ludzi, którzy w obecnej sytuacji mieli pełne prawo oszaleć ze strachu. Kolejnego poranka odlecieli. Tak jak wcześniej zaplanował, lecieli możliwie blisko gruntu, ale warkocz kurzu widoczny był z daleka. Po kilkunastu minutach byli już na miejscu. Widok był jednocześnie spektakularny i przerażający. Krążownik niczym monstrualny martwy słoń, a może wieloryb, leżał teraz na powierzchni planety. Jeszcze nigdy nie widział okrętu w takiej sytuacji. Krążowniki nie opuszczały przestrzeni kosmicznej lub orbit. Obecnie okręt wyglądał na zmasakrowany i mocno zatracił swoją pierwotną geometrię. Liczył, że podleci do którejś ze śluz i tamtędy wejdą do środka. Niestety żadna z grodzi nie miała zasilania. Nie mieli innego wyjścia, więc wypatrzył masywne pęknięcie poszycia. Usiedli na wierzchni pancerzu i przez wielką szparę zjechali w dół na linach.
Atmosfera wewnątrz zawierała niezmiernie mało tlenu. Widać, że żyło się wystarczająco długo, aby zużył się tlen, a systemy podtrzymania życia, jak i pozostałe systemy pewnie już nie działały. Robot opracował najkrótszą trasę na mostek, mimo to mieli po drodze wiele grodzi wewnętrznych. Gdy okazało się, że wszystkie po drodze nie mają zasilania, Roger kolejno je wysadzał. Chcieli zaoszczędzić czas i możliwie szybko powrócić do swojego iglo. Po kilku godzinach przeciskania się poskręcanymi czarnymi korytarzami o poszarpanych, ostrych jak brzytwy krawędziach, minęli kolejną gródź i wtedy robot podał dziwny komunikat. Przed nami żywe obiekty. 3 żywe obiekty za kolejną grodzią. Rogera zamurowało. Jak to dobrze, że miał ze sobą robota. Bez niego wpakowałby się wprost na czyjeś lufy. Pomyślał, że zanim użyje systemu komunikacji radiowej, spróbuje nawiązać kontakt w sposób bardziej tradycyjny. Wziął ciężki młotek i zaczął wystukiwać alfabetem Morsa w drzwi grodzi. Z tej strony grodzi kapitan piechoty morskiej Jens. Kto po drugiej stronie? Długo nikt nie odpowiadał. Postanowił wystukać pytanie jeszcze raz. Po chwili przyszła odpowiedź. Z tej strony porucznik Link i dwóch szeregowych. Proszę nie wysadzać grodzi. Wpuścimy pana. Potrzebujemy godzinę. Roger popatrzył na zasilanie swego skafandra. Spokojnie mógł tyle zaczekać. Rzeczywiście, po kilkudziesięciu minutach w grodzi magicznie pojawiło się zasilanie i gródź otworzyła się. Wszedł pierwszy z podniesionymi rękami. Za nim postępował robot. Czekali na niego za zakrętem z wycelowaną bronią. Będziecie do mnie strzelać? Zapytał. Nic pan nie mówił o robocie. A wy nic o przywitaniu z bronią. Jak widzicie, robot idzie za mną, a nie przede mną jak w sytuacji bojowej. To może przedstawię się jeszcze raz. Kapitan Frank Jens, 30. Pułk Piechoty Morskiej, Kompania Bravo. Stacjonowałem na USS Bavaria. Strącili nas podczas desantu na planetę, a dokładnie strącili mój lądownik. Zginęła cała drużyna. Jakoś wylądowaliśmy, ale na dole dwóch pilotów wykończyły żmijki. Co ich wykończyło? Ktoś zapytał. A, no właśnie. Takie bardzo małe obiekty, drony. Zygzakują podczas lotu i zostawiają za sobą ślad w powietrzu. Temu żmijki. Wychodziliście na zewnątrz? Nie, padła odpowiedź. To pewnie nie wiecie, że coś się stało i nie zauważyłem na planecie żadnej roślinności, ani ludzi. Widzieliśmy przez bulaje. Pierwszy schował broń porucznik. Wstał, bo wcześniej klęczał na jedno kolano za rogiem korytarza. Podszedł i zasalutował. Podali sobie ręce.
W końcu szeregowi też wstali i podeszli. Rico, powiedział porucznik. A to szeregowi, Ryba i Długi. Ryba pracował w kuchni, Długi to łączność. Ja jestem pilotem, lądowniki i małe jednostki. Roger, odpowiedział. Na chwilę zapanowała konsternacja. Roger było powszechnie używanym słowem potwierdzającym otrzymanie wiadomości, więc pomyśleli, że zrozumiał, co powiedział porucznik i czekali na jego nick. Mówią, znaczy w kompanii mówili na mnie Roger. Byłem dowódcą kompanii. Jakby to teraz miało jakieś znaczenie? Zamykamy gródź? Spytał. Tak, odparł porucznik i pokazał oczami żołnierzom, żeby przystąpili do działania. Co pana do nas sprowadza? Gdy schodziliśmy w dół, na moment zauważyłem nie nasz obiekt, który otworzył obieg do okrętów. Chcę zbadać i zabezpieczyć czarne skrzynki z nagraniami z mostka krążownika. Może będzie na nich coś sprzed katastrofy, co będzie ciekawe. A to interesujące, powiedział porucznik. Nic takiego nie widziałem. No, bo zapewne miałeś wtedy wszystkie ściany wokół siebie, a my już nie mieliśmy podłogi. Idziemy? Tak, odpowiedział porucznik. Tylko zastanawiam się, jak to pan chce zrobić. Oprócz Wyższej Szkoły Oficerskiej Piechoty kończyłem także Wojskową Akademię Techniczną. Znam trochę systemu okrętów. Liczę, że damy radę. Uśmiechnął się przez szybę hełmu. Po raz pierwszy od wielu dni. Jak to u was z zasilaniem? Korzystamy z awaryjnego, ale staramy się, aby okręt wyglądał na zupełnie martwy. Oprócz nas nikogo tu nie ma. Wszyscy, którzy przeżyli, opuścili okręt w kapsułach. Nasze nie zadziałały. O, i to wam uratowało życie, bo mój lądownik nie znalazł ani jednej sygnatury radiowej czynnej kapsuły. Coś ich zżarło albo po drodze, albo na planecie. Teraz, gdy otwierali grodzie, marsz przez okręt przyspieszył. Im byli bliżej mostka, tym korytarze gorzej wyglądały. W co oberwaliście? Spytał Roger. Klasycznie. Napęd i systemy sterowania i energetyczny. Mostek też oberwał, ale mniej niż napęd. Dziwne, bo oszczędzili zbrojownię. Okręt został uszkodzony w takim stopniu, że mimo iż bez załogi, system sprowadził go na powierzchnię. Dobili go potem, jak przyziemiliśmy. Czyli nie chcieli wybuchu głowic, które są w magazynach uzbrojenia i na wyrzutniach. A to też ciekawe. Teraz zdziwił się Roger.
Gdy weszli na mostek, powitał go przykry widok. Ci, którzy tu pracowali podczas ataku, zostali wyssani w próżnię kosmosu przez różnej wielkości otwory w poszyciu. Wnętrze wyglądało jak wypalone. I jak? Spytał porucznik. Tak jak się spodziewałem, odpowiedział Roger. Robot, zdejmij tą pokrywę na ścianie. Tamten wyciął pokrywę, po czym zdjął kolejne dwie warstwy i dotarł do złącza, gniazda. Wepnij się i zobacz, co tam jest. Robot podłączył się. Jest dostęp do zapisów z telemetrii i systemów krążownika z ostatnich 7 dni, powiedział robot. Kopiuj to wszystko, powiedział Roger. Rico, myślisz, że znalazłbyś jakiś nośnik? Skopiujemy te dane, mogą być bardzo ważne. Mam pomysł, skąd go wziąć. To akurat będzie proste, powiedział Rico. Ile zajmie ci kopiowanie danych? Spytał kapitan. Jeden dzień, odpowiedział robot. No to mamy przerwę, powiedział Roger. To chodźmy do sekcji, gdzie mamy powietrze, zaproponował Rico. Ruszyli we czterech czarnym labiryntem. Po kilkunastu minutach wreszcie mogli zdjąć hełmy. W końcu mógł im się przyjrzeć. Jesteśmy w części przeznaczonej dla wyższych oficerów. Ściany tu są solidniejsze i lepiej zaopatrzone bar i kuchnia. Rico potoczył rękami, jakby oprowadzał gościa po swoim nowym domu. Mądry wybór, powiedział Roger. To co robimy, jak już będziemy mieć te dane? Spytał Rico. Pewnie będzie trzeba się zahibernować, odpowiedział Roger. O, mamy znacznie lepszy pomysł, powiedział Rico. W jego rękach nie wiadomo skąd znalazła się butelka. To opowiadaj. Oj nie, tak na pusty żołądek to ja się nie podejmuję, zażartował Rico. Ryba, podasz coś? Krzyknął. Ryba wyjrzał zza drzwi. Słabo go było widać w tym oświetleniu awaryjnym. Zaraz coś się wymyśli. Jeszcze dużo zostało tego kapitańskiego żarcia, odpowiedział szeregowy. Roger rozpiął częściowo skafander. Bolał go ten obojczyk. Niby z wierzchu zagoił się, ale ból pozostał. Popatrzył na chłopaków. To macie jakiś lepszy pomysł? Zapytał. Spodoba ci się. Panie kapitanie, to za dobre pomysły. Rico podniósł szklankę. Roger chętnie wypił. Smakowało. Jeśli oni mają pomysły, które chociaż w połowie są tak dobre jak ten trunek, to dzisiaj chyba będę dobrze spać, pomyślał.
Jeśli spodobał Ci się ten fragment powieści, pozostaw swój komentarz, nawet krótki, polub kanał i zasubskrybuj. Dzięki temu dowiesz się o powstaniu kolejnych odcinków. Dziękuję.